Dziś pokażemy Wam, jak przygotować frankfurterki Jelux. Mięso kroimy w kostkę 2 na 2 cm i mieszamy z peklosolą w osobnych pojemnikach. Po 24 godzinach w lodówce mięso z szynki mielimy na sitku 10 mm, a z boczku na sitku 6 mm. Łączymy mięso ze sobą i dodajemy 50 g mieszanki do frankfurterek Jelux oraz 400 ml wody. Wyrabiamy do uzyskania odpowiedniej kleistości i odkładamy do lodówki na 2-3 godziny. W tym czasie przygotowujemy jelita baranie. Dokładnie wypłukujemy je z soli i zostawiamy do namoczenia przez około 2 godziny w wodzie nieprzekraczającej 35 stopni Celsjusza. Gotowy farsz nabijamy we wcześniej przygotowane jelita i obkręcamy w kawałki o dowolnej długości. Wkładamy do rozgrzanej do 40 stopni wędzarni w celu osuszenia, a następnie wędzimy przez 5-6 godzin do uzyskania ładnego koloru. Przed spożyciem poddajemy frankfurterki obróbce termicznej. Smacznego!